Hejka, kochani, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dokładnie. Witam Was, kochani. Dzisiaj odcinek, no niestety, albo niestety, o szkole. Ale o ten... Czekajcie, bo mi tutaj przeszkadza stół. Ale o ten prosi... O ten... O ten odcinek bardzo mnie prosiliście, a jest to jak odcinek, jak ja się przygotowywałam do egzaminu ósmoklasisty. No bo wiem, że w tym roku, no i pewnie za rok i za kilka lat będziecie podchodzić do egzaminu ósmoklasisty, bo na razie chyba nie planuję, nie planuję rząd, żeby wróciło gimnazjum, więc będziecie podchodzić do egzaminu ósmoklasisty i pewnie jesteście ciekawi, jak się do niego przygotować, jak, co nam było, co jest ważne, żeby się przygotowywać i tak dalej. Od razu Wam mówię, że w opisie będziecie mieli yy, minuty, wypisane minuty, w którym, e, od której do której minuty jest jaki temat, e, czy jest to załóżmy angielski, polski czy matematyka. W opisie będziecie mieli napisane minuty i po prostu jak będzie Was interesował bardziej polski, to przewinięcie sobie do danej minuty, gdzie będzie polski. I ja już w sumie nie przedłużam, zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Lecimy! Zaczniemy oczywiście od języka polskiego. Ja mam tutaj, kochani, przygotowane rzeczy, co będzie Wam potrzebne i będziemy sobie rozmawiać o polskim i tak dalej. Na pewno jedyna rzecz, wiem, że to jest e, banalny, banalny tekst, jaki e, po prostu powiem i mi też to mówili, że po prostu nie trzeba się stresować. Ja wiem, że i tak będziecie się stresować, bo mi jak mówili, no nie stresuj się, no on będzie dobry, przecież to nie jest takie ważne, to nie jest matura, nieważne jak to napiszesz, yy, możesz nawet na dziesięć procent to i tak zdasz i tak dalej, więc nie ma czym się stresować. Mi też to mówili, naprawdę, mi też to mówili, ale ja wiem, że i tak będziemy się stresować, każdy się będzie stresować, bo to jest już chyba tak po prostu podświadomie. Ale pierwszą rzeczą, najważniejszą, którą po prostu trzeba zrobić, najważniejszą rzeczą, jaką po prostu, no, trzeba zrobić i to jest, no, najważniejsze, ponieważ, no, lektury to są, no, lektury, które trzeba sobie po prostu przypomnieć, bo tak naprawdę nie wiadomo, jaka lektura Wam się trafi na egzaminie. Mi mówiono, no, powtórzcie sobie tam y, Adama Mickiewicza, jakiś tam, załóżmy na przykład Pana Tadeusza, bo na sto procent będzie Pan Tadeusz, kilka lat temu był wcześniej Pan Tadeusz i tak się powtarza i tak dalej. A co było? Było Quo Vadis. I ja później powtarzałam to Quo Vadis, ale tak naprawdę, wiecie, zawsze w głowie miałam podświadomie trochę tego Pana Tadeusza, jakieś inne lektury, które na sto procent mówili, więc po prostu musicie sobie przeczytać najlepiej streszczenie. Ja mam tutaj Lektury wypisane, większość z tych takich, że tak powiem, najpopularniejszych, tu nawet mieli streszczenie. Tu mam Adam Mickiewicz, Reduta Ordona. Patrzcie, to nawet nie jest długie streszczenie, ale jest. I to jest takie najważniejsze, po prostu wiecie, o co chodzi w tej lekturze. Tu mam na przykład Latarnika Henryka Sienkiewicza, e, tu mam Aleksandra e, Fredro, mam nadzieję, że to się czyta, Zemsta. Mam Adama Mickiewicza, Adama Mickiewicza Świtezianka, Ignacy Kraśnicki, Kraśnicki Żona Modna, e, Henryk Sienkiewicz Quo Vadis, Opowieść wigilijna, e, Pan Tadeusz. Drugie, co trzeba, co fajnie by było robić, ja tego nie robiłam i w sumie trochę średnio, ponieważ jakbym robiła tych rzeczy więcej, tej rzeczy więcej i częściej, to myślę, że polski poszedłby mi lepiej, chociaż i tak jestem z niego zadowolona, a są to rozwiązywanie próbnych egzaminów, jakichś próbnych, czy sprzed roku. No i mogę powtarzać niestety tylko sprzed roku, ale Wy możecie powtarzać z mojego roku, że tak powiem, i jeszcze z poprzedniego. Możecie sobie też pisać egzaminy gimnazjalne, czy jakieś próbne egzaminy ósmoklasisty. Bardzo często należy je rozwiązywać, ale nie teraz. Nie, broń, broń Boże, nie rozwiązujcie ich w listopadzie, czy w grudniu, czy w styczniu, czy w lutym. Ja myślę, że takie egzaminy to najlepiej zaczynać robić je. Yy, znaczy no, egzaminy wiem, że ósmoklasisty są w kwietniu, ale jak ja miałam w czerwcu, no to ja dopiero zaczęłam robić to w marcu. Ale wy z racji tego, że macie to w kwietniu, to najlepiej jest to powtarzać w styczniu, robić sobie jeden, dwa, jeden egzamin zwykły, jeden egzamin próbny, czyli po prostu ogólnie cztery egzaminy. Kochani, przejdziemy do mojego ulubionego przedmiotu, czyli matematyka. No tutaj, kochani, powiem Wam tak, będzie ciekawie. Jeśli chodzi o matmę, no to ja osobiście nie lubię matmy. Ja i matma to nie jesteśmy jakieś dobre koleżaneczki, czy dobre jakieś siski, żeby po prostu ja bym ją rozumiała, a ona szła ze mną w parze. No nie, to na pewno nie. O, więc z matmy tak naprawdę ja powtarzałam sobie wszystko, co się tylko dało, ale to nie jest też dobre. Nie, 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 nie. Na pewno nie powtarzajcie sobie jakiejś tabliczki mnożenia i tak dalej, no bo to raczej każdy umie. Chyba że nie pamiętacie, no to radzę Wam to powtórzyć. Ale najlepiej powtarzać rzeczy, które były w siódmej, jest powtarzać rzeczy z siódmej i z ósmej klasy.
I z drugiej połowy szóstej, ponieważ to są takie yy, rzeczy, które mogą być najbardziej prawdopodobne. Ja tutaj mam mój zeszyt z ósmej klasy, z drugiej połowy ósmej klasy od stycznia, tak, od końca stycznia jest, więc w sumie już od drugiego semestru, cały to jest mój zeszyt. No i to są rzeczy, które mogą być najbardziej prawdopodobne, czyli na przykład obliczanie prawdopodobieństwa. Yy, akurat tego nie miałam, ale słyszałam, że było chyba jedno zadanie na jakichś próbnych, więc no. Ale na pewno będą wykresy. Wykresy na sto procent będą, ponieważ na y, moim egzaminie jednym próbnym, na zwykłym egzaminie y, były właśnie odczytywanie wykresów, więc wykresy najlepiej sobie powtórzyć. No i y, na pewno y, jakąś tutaj geometrię. Nie mówię o jakiejś, wiecie, na przykład geometrii typu liczba pi i tak dalej, bo tego, tego, tego raczej nie będzie. Ale no niestety na przykład jak się oblicza pole trapezu, pole kwadratu, pole prostokąta, pole rombu, bo to może być. Ja miałam jedno zadanie, gdzie musiałam obliczyć pole rombu. Tak, ni stąd, ni zowąd pole rombu mi kazali obliczyć, więc wiecie, powtarzajcie sobie tematy, których niezbyt rozumiecie. Nawet jak rozumiecie ten temat w połowie, to yy, powtórzcie sobie zadania. Na przykład ja niezbyt kumałam procenty. E, procenty zawsze, ja i procenty to niby się rozumieliśmy, ale tak nie do końca. Więc ja sobie wyrwałam z ćwiczeń yy, tutaj na przykład obliczanie procentowe. Mm, jak to było, co? No, oblicz liczby, gdy dany jest jej procent, tu zwykłe obliczanie procentowe, tu jaki to jest procent, czego nie polecam. To kolejny tekst, to co mówiłam Wam z polskim, to wyrywanie zeszytów, kartek z zeszytów, ze wszystkich tematów i tak dalej. No nie. No bo na przykład ja to wyrwałam sobie z temat potęgowania. No, ja potęgowanie rozumiem, to po co ja sobie to wyrwałam? No po co? To, to jest dla mnie bez sensu, po co ja sobie wyrwałam? Albo na przykład jak zamieniać y, milimetry na centymetry. No ja to rozumiem, to po co ja sobie to wyrwałam? Kolejny taki przykład, no nie? Albo dzienniki liczb. Ja dzienniki rozumiem, a wyrwałam sobie, żeby powtarzać. No bez sensu, no mi to się nie przydało. Kochani, teraz przejdziemy w sumie do angielskiego. Dokładnie, do angielskiego, czyli do ostatniego dnia. I ja zdawałam angielski, ale wiem, że można inny język. Moja, mój kolega zdawał hiszpański.
Nie wiem, jakie tam było, ale wiem, że też można z innych języków. Ja zdawałam z angielskiego. No i powiem Wam, co, powiem Wam, co się Wam przyda do angielskiego. Na pewno powtórzcie sobie wszystkie czasy, czyli present simple, present continuous, past simple, past continuous, present perfect i future simple. Naprawdę powtórzcie sobie, jeśli nie rozumiecie jakichś czasów albo ich nie pamiętacie, to naprawdę powtórzcie sobie, bo nigdy nie wiadomo, jaki, jakie zadanie będzie na jaki czas. Ja miałam kilka zadań, gdzie na przykład było, tu było, że trzeba było e, wpisać, gdzie może być present simple, a gdzie present continuous, a w drugim było, gdzie trzeba było past simple albo past continuous. A past, a present, no to wiecie, trochę to się różni, no nie? Więc nigdy nie wiecie, jaki Wam się trafi czas, no i to po prostu, to, to jest taki must have jak w polskim lektury, no to trzeba sobie powtórzyć. To są zwroty do yy, różnych tam listów, opowiadań, nie no nie opowiadań, jakichś listów, zaproszeń i tak dalej, no bo zawsze na angielskim może się, wiecie, pojawić e, typu mm, napisz list do koleżanki i tak dalej. No i trzeba jakiś fajny tutaj wzr- zwrotów użyć, żeby jak najlepiej ten list wyszedł, albo jak najlepiej to zaproszenie czy ogłoszenie wyszło. To na pewno sobie trzeba przypomnieć, albo po prostu yy, samemu poszukać, no dobra, napiszę list po angielsku, zobaczymy, jak wyjdzie yy, i tak dalej. I później sobie myślę, myślicie, kurczę, trochę za mało tego słownictwa, może trochę je rozszerzę, żeby było takie lepsze. Na przykład nie powiecie, no dobra, idziesz, zapytacie załóżmy, idziesz ze mną do kina? Albo hej, poszłabyś ze mną w piątek o załóżmy piętnastej do kina? No wiecie, macie już trochę rozbudowane to zdanie i yy, egzaminator, który będzie to oceniał, może sobie pomyśleć, kurczę, fajne tutaj słownictwo, bardziej rozbudowane, a dam więcej punktów, bo lepiej brzmi. Więc kochani, jeśli taki odcinek Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję i napiszcie w komentarzach, w której klasie jesteście. Jeśli jesteście w ósmej, no to czy stresujecie się egzaminem, czy nie. No na pewno się trochę stresujecie, każdy się trochę stresuje. Nawet jak tego nie czuje, to i tak się trochę stresuje. Ja też mówiłam, że się nie stresuję, a trochę się stresowałam. No a jeśli y, chcielibyście taki, może nie taki odcinek za rok, no bo to by było bez sensu, ale jeśli y, taki odcinek Wam się przydał, no to napiszcie mi koniecznie w komentarzach. Co? Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz na TikToka, które tutaj Wam się wyświetlają. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaczki. Cześć!